Hej, z tej strony Lili. Dzisiaj króciutki filmik odnośnie perfum Cote Azur. Mam tam do zaprezentowania perfumiki Cote Azur. Są to trzydziestomililitrowe propozycje. Lista zawiera kilkadziesiąt zapachów. Wersji kobiecych jest więcej niż, niż perfumów męskich. Ja ma, posiadam tutaj kilka takich zapachów, które mi zostały, ponieważ miałam ich o wiele więcej, natomiast koleżanki w pracy mnie tutaj zaatakowały, abym się podzieliła, bo ładnie pachniałam w pracy, więc odsprzedałam tutaj pewne, e, pewne moje odpowiedniki. E, na pierwsze na liście znajdują się odpowiedniki w kolorze białym. Są to zazwyczaj bardzo delikatne perfumy o delikatnej nucie zapachowej. E, zauważyłam, że bardzo dużo perfumów jest perfumami cytrusowymi, takimi świeżakami. I jest, jest to jakby pierwsza gama zapachowa. Perfumy są w takim białym, szklanym opakowaniu, mają korek metalowo-złoty i one są odkręcane. Jak perfum się skończy, wcale nie trzeba sobie tutaj dolewać z tego, bo wiadomo, że tutaj akurat są sprzedawane te perfumiki e, tylko i wyłącznie w tej formie i tutaj dolewek nie można robić, ale można sobie dolać na przykład w jakiejś innej rozlewni, którą macie gdzieś tam w mieście, na przykład z Refanu. E, Perfumy w kolorze różowym są na liście już takie bardziej zdecydowane, kwiatowe bardziej. Na przykład widziałam, że La Vie Belle jest już w kolorze różowym, e, również tutaj Olympea na przykład jest w kolorze różowym. Kolor czarny są to perfumy takie już bardziej ostre, na przykład Carolina Herrera Good Girl, bądź jakieś inne nuty zapachowe jak Decadence. Także są trzy te kategorie zapachowe i w zależności od nuty zapachowej, czy jest mocna, mocna czy słabsza, mamy różny kolor. Perfum na liście jest około pięćdziesiąt jeden, o ile dobrze zapamiętałam. Możecie znaleźć tą listę na stronie Cote Azur Elixir. Są tam właśnie spisane wszystkie odpowiedniki, co jak należy. Ja te perfumy kupiłam na Allegro. Miałam szczęście, bo kupiłam je miesiąc temu za trzynaście dziewięćdziesiąt. Natomiast jak tak bardzo spodobały się moim współpracownikom, zamówiłam o wiele więcej i cena e, codziennie drożała. E, Po tygodniu kosztowały czternaście dziewięćdziesiąt, aktualnie nowe odpowiedniki kosztują piętnaście dziewięćdziesiąt. Skontaktowałam się tutaj z głównym sprzedawcą na Allegro i otrzymałam informację, że producent tutaj tak podniósł też cenę, coś teraz aktualnie w naszej sytuacji nie dziwi. A więc perfumiki, jak kupujemy, są w pudełkach i są zafoliowane, nawet nadają się na prezent. Zostało mi kilka nut zapachowych. Powiem Wam tak, mam ten czarny, pierwszy to jest numer czterdzieści pięć, to jest Cote Azur Elixir Hugo Boss Nuit.
Powiem Wam tak, Nuita znam, wiele razy miałam, że tak powiem, ale gdzieś tam coś drażniło mnie po drodze, natomiast jak już tak troszeczkę się wywietrzył zawsze ten zapach, bardzo robił na mnie duże wrażenie, bardzo kobiety i powiem, że odpowiednik z Eliksira jest zdecydowanie delikatniejszy, natomiast bardzo fajnie pracuje na skórze. Jak spryskam się nim w ciągu dnia, on się zmienia i po paru godzinach łagodnieje i naprawdę wyciąga się z niego super nuta i perfumy są też bardzo trwałe. Ja jestem z tego Nuita zadowolona. Drugi odpowiednik, który tutaj u mnie w pracy zdobył największą rzeszę fanów, to czterdzieści sześć Carolina Herrera Good Girl. I powiem szczerze, świetnie jest ten zapach zrobiony, bardzo fajnie odpowiada oryginałowi. Bardzo jest wydajna ta woda, bo też długo, długo pachnie, natomiast muszę powiedzieć przy okazji, że z Jfenzi posiadam odpowiednik Caroliny Herrery, taki granatowy, chyba się nazywa Good Night i też jest bardzo dobry, bardzo trwały. No, miałam go w pracy dwa dni i koleżanka nie dała rady wytrzymać i już musiałam gdzieś tam odsprzedać, oczywiście taniej, bo <laughs> ja zawsze na tym tracę. Także tutaj koleżance odsprzedałam do córy i też się sprawdził, natomiast ten do torebki też bardzo fajny, bardzo eleganckie są te perfumy. I ten, ten odpowiednik Good Girl jest bardzo dobrze zrobiony, bardzo, praktycznie nie umiem rozpoznać, co jest co i powiem, że jest świetny. Ten tutaj odpowiednik, który mam, to to jest Olympea i powiem Wam szczerze, świetnie jest zrobiony. Jest, ale delikatnie, delikatnie taki subtelniejszy, taki bardziej subtelny niż Olympea, bo przyznam szczerze, Olympea mi się podoba na kimś, natomiast ja osobiście, no niestety, dla mnie jest ten perfum za mocny, ale w wersji właśnie z Cote Azur przyznam szczerze, że nie, za, nie pachnie tutaj spirytusem. W ogóle te perfumy się wyróżniają tym, że nie czuć w ogóle spirytusu, tylko one mają od razu tą nutę zapachową. Fajnie się zmieniają w ciągu dnia, są bardzo trwałe i nie są drażniące. I powiem, że świetnie jest zrobiona ta Olympea, tylko że jest mniej drażniąca, czyli oznacza to, że jest delikatniejszy. I tutaj mam perfum dwanaście, miałam też trzynastkę właśnie, było to Dolce Gabbana Light Blue, ale też właśnie koleżanka od razu czmychnęła mi ten perfum, świetnie jest Dolce Gabbana zrobiona też, natomiast ta dwunastka to jest Louis Vuitton. Jeden, jedyny tam na liście odpowiednik Louis Vuitton. Powiem, jest bardzo podobny do Louis Vuitton, e, bardzo trwały też, ale jest bardziej taka kategoria, pachnie bardziej jak piwonie, jakieś takie kwiaty ogrodowe i powiem tak szczerze, nie mogę się do niego przekonać, natomiast powiem, że pachnie podobnie, jest trwały, natomiast sam ten odpowiednik Louis Vuitton nie jest jakiś zachwycający, jeżeli chodzi o mnie, natomiast jak ktoś szuka odpowiednika Louis Vuitton, to ten jest dobry, no ale nie musi się każdemu podobać, wiadomo, każdy wybiera według siebie, natomiast nuta zapachowa się zgadza i Dzisiaj jeszcze bym pokazała z Jfenzi Opala, który to tam gdzieś w komentarzach się pojawiał dzisiaj. E, kupiłam sobie właśnie Opala z Jfenzi. To butelka jest piękna, bo jest taka brokatowa, super się świeci. E, korek to jest taka kuleczka. I powiem, że super jest zrobiony. Odpowiada to perfumowi Yves Saint Laurent Black Opium. Naprawdę jest fajnie zrobiony, bardzo fajnie pachnie. Z opinii na Allegro i na innych stronach wyczytałam, że jest bardzo trwały i faktycznie trwałość jest dosyć mocna. Ja ten perfum kupiłam za trzydzieści dwa złote też w jakimś tam, jakiejś drogerii w mieście, Chorzowie. I powiem Wam, że fajnie się prezentuje i ładnie jest zrobiony i nawet się na prezent nadaje, bo ładnie też jest opakowany, zafoliowany, więc naprawdę polecam tego Opala. Opal Glamour z Jfenzi. Zresztą ja jestem fanką perfumów Jfenzi. Nie wszystkie mnie zachwyciły, niektóre były nietrwałe, natomiast ja w moich filmikach staram się pokazać dobre i złe strony. Na dzień dzisiejszy posiadam tylko dwa perfumy Jfenzi, Opal i Mon Sukces, o którym mówiłam w poprzednim filmiku. I powiem, że jestem bardzo z tych dwóch perfumów zadowolona. Będziemy Jfenzi jeszcze więcej testować, ponieważ perfumy, które przez lata z Jfenzi kupowałam, no to mi się wykończyły i chciałabym tak na świeżo pokazać, co ja o tym sądzę, bo jak wiemy też możemy się jakąś firmą też zawieść, bo e, zdarzyło mi się już coś, że, że zapach, że tak powiem, kup- kupowałam, ciągle kupowałam w sklepie jeden ten sam, ale po latach stwierdziłam, że trochę się zmienił. Jak na razie Jfenzi jeszcze mnie nie zawiodło, natomiast miałam kilka w top, ale to w następnym filmiku może uda się coś, coś więcej Wam sklecić. Na dzień dzisiejszy chciałam tylko właśnie Wam polecić tego Opala i żebyście się zapoznali z listą Cote Azur, Wam wskażę pod filmikiem w linku bio właśnie jaka jest ta lista. Także polecam Wam serdecznie, bye!